By trudne sprawy zniknęły gdzieś, niech twoje serce rozwiąże je. Trudne sprawy.
Lepiej się gaci trzymajcie, bo dzisiaj ja prowadzę. Kurwa, znowu on, dajcie żyć, przecież to jest jakiś pirat drogowy. Co się srasz, raz tylko straciłem prawo jazdy.
Raz, no dobra, może dwa albo pięć.
Nie wiem, na jakiego chuja wy chcecie jechać do zoo, jak zoo mamy w domu.
To my nie jedziemy do burdelu. Jakim cudem dostałeś z powrotem prawo jazdy? Ty się nie pytaj o takie rzeczy, tylko się ciesz, że cię w ogóle wożę gdzieś.
Żebyś ty jeszcze jeździć umiał bez jajniku.
No i co powiesz na to, że jeszcze nie leżymy w rowie?
Jak na razie to przejechaliśmy kilometry i siedzimy uwięzieni na stacji paliw, bo zamiast diesla wlałeś benzynę. Nie żebym się chwalił, ale zabiłem wczoraj pająka, był duży jak fiut Minho, ale dałem mu radę.
Fiutowi czy pająkowi? Ogarnij się, bo wkurwiasz. Zsikałem się. Ciekawe, co będzie, jak wjadę w tą ciężarówkę.
Myślę, że nikt by za nami nie płakał.
Czy jedziemy w końcu do burdelu?
Nie do maczka, mówcie co chcecie.
Wyciąg z kutasa. Ja chcę dziwki. Dla mnie spusty dogardłowe. Poproszę normalną rodzinę. Ja pierdolę, wreszcie jesteśmy. No i gdzie te dziwki?
O Boże, Miki! Ale ty jesteś dziki!
Kochanie, oprzyj się o sanie. Hej, Śnieżynko!
Co?
Chodź tu do mnie, dziewczynko.
No w końcu zasrańce jedne się wygramoliliście z tych łóżek, mamy do pogadania, stary weź daj spokój, łby nas napierdalają, jakby ktoś cegłą nas napierdalał. A to ty jednak pamiętasz, co się działo, ja patam przez was musimy zaplanować remont i to już, a co nie podoba ci się, przecież zajebiście jest. Zajebiście było wczoraj, jak Ajen nie pomyślał, że jest księżniczką Zosią i nie przyprowadził tu stada zwierząt. Nadal się zastanawiam, skąd on je wytrzasnął, no muszę was chuje zmartwić, bo te zwierzęta to były wasze ciuchy, a to dlatego prawie wszystkie leżą na dworze, no tak, bo zaczęliście te swoje zwierzęta wypierdalać za drzwi jak pojebani, gdy któryś z was wyrzucił żrandol. Teraz się kurwa zastanówcie, kto by nam zrobił remont, no przecież my zrobimy, postawimy nowe ściany nawet, przecież my mamy do tego skille, zapomniałeś, jedyne skille jakie macie to najebanie się jednym kieliszkiem czystej wód, po czym się wam film urywa. Z ostatniej chwili po naszym całym cichym i spokojnym mieście latają ciuchy do koloru do wyboru, jeśli nie masz ciuchów, wyjdź na ulicę i pooglądaj, może coś ci się spodoba. To dar od Boga, chyba wysłuchał wasze modlitwy. Ej, widział ktoś moje gacie w papaje? No teraz prawdopodobnie ktoś inny ma je na dupie. Boże, jak ty mi mogłeś gacie zajebać? Nie ja, tylko on. Witam znowu, pragnę poinformować, abyście uważali na mężczyznę wyglądającego jak Jezus z gaciami na głowie z grafikami podobnymi do papai, ponieważ może być niebezpieczny. Nie no, ja idę kurwa budować nam te ściany, ta z czego chcesz je niby postawić? Z kartonu, tylko żeby się nie patrzeć, jak ktoś lata z gaciami w papaje na głowie i spodniami, o które się biłem z 80-letnia babą na bazarze.
Trudne sprawy.